Cześć, witam Cię na kolejnym już odcinku z serii Co dziś zjeść. Słuchajcie, chciałbym tylko Wam przypomnieć, że nagrywam się tylko dlatego, żeby dać Wam taki przykład. Nietypową książkę kucharską, bo słuchajcie, przepisów jest mnóstwo na styl życia niskowęglowodanowy albo keto. Więc ja wybrałem pewien sposób dostosowany do mojego stylu życia. Jestem kierowcą, nie zawsze mam czas gotować, nie jestem sam, więc muszę sam sobie posiłki przygotowywać. Dlatego to jest mój tryb życia, więc możesz wziąć przykład częściowo, a resztę myślę, że się wyedukujesz w aplikacji. Jest duża baza wiedzy, która mam nadzieję Tobie pomoże w aplikacji LowCarbScan. Słuchajcie, dzisiaj jest sobota, jest 18:15 u mnie, ale ja nie jadłem od wczoraj. Miałem dzisiaj tak dzień zajęty, słuchajcie, praca fizyczna i nie miałem symptomów chorobowych jedzeniozależnych, przez które jak robimy sobie głodówkę, cierpimy, prawda? Więc po prostu nieświadomą głodówkę dzisiaj zrobiłem, bo byłem tak zajęty myciem samochodu w pracy, myciem prywatnego samochodu, na którego nie mam czas umyć go w tygodniu, bo jako kierowca, prawda? Więc fizycznie pracowałem, troszkę głodny, już głód czuję, troszkę głodny jestem. Symptomy jakieś jak były, to tylko głód, żadne inne, żadne bóle głowy, żadne osłabienie organizmu, brak energii, wręcz przeciwnie, miałem energię, bo fizycznie dzisiaj pracowałem, pomimo głodówki, prawda? Więc ten styl życia niskowęglowodanowy tak przygotowywuje właśnie organizm do takiej świadomej głodówki. Więc o czwartej jak zwykle, pomimo tego, że byłem troszkę głodny, woda, kawa, herbata, słuchajcie, no, na tym to polega. Nasz wybór, nasza świadomość. Nie sięgamy na siłę po jedzenie, aczkolwiek kiedy jesteśmy głodni, a nie mamy symptomów tych chorobowych, które nas naprawdę męczą, to wystarczy poczekać godzinkę, dwie czy trzy i powiedzieć sobie, po co mam teraz jeść? Praktycznie jak zakłócisz tryb okienka żywieniowego lub głodówki, prawda? I nie jesz, woda, herbata, napijesz się, głód minie, to jest taki lekki głód, słuchajcie. Ale dobra, nie przedłużając, słuchajcie, bo dzisiaj jest kolacja. Po głodówce tylko chciałem wam wytłumaczyć, że ta świadoma głodówka lub nieświadoma, ona się zdarza samoczynnie. Ja mam taką głodówkę raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu. Czasami ja tego nie kontroluję, słuchajcie. To samo przychodzi. Rozumiecie? Wybór ja dokonałem 2 lata temu i ten styl życia wszedł mi w krew. Jem pewne produkty, nie jem wszystkiego. Weźmiesz przykład z tego, co ja jem, super. Weźmiesz przykład z tego, co jest w aplikacji, też super. Jeżeli nie weźmiesz przykładu, bo ci się nie podoba coś w tej aplikacji, nie podoba ci się w moich filmach, nie musisz oglądać mnie, Aplikacji nie musisz studiować. Kiedy coś zaszwankuje w twoim organizmie, zainstalujesz ponownie aplikację LowCarbScan i zaczniesz szukać odpowiedzi, bo na tym to polega. Bo wiem z doświadczenia, jak działa aplikacja. Żeby coś zrobić, to musisz coś zrobić. Żeby coś zmienić, to musisz coś zmienić. Dlatego aplikacja jest po to. Jeżeli ją pobierzesz ze sklepów Google Play lub App Store i zaczniesz ją studiować, edukować, to zaczniesz to robić tylko wtedy, kiedy będziesz szukał odpowiedzi na swoje problemy zdrowotne. Bo wiecie, mówimy tutaj o odchudzaniu często, dieta, dieta, dieta. To nie jest dieta, to jest styl życia. Poprzez ten styl życia automatycznie skutkiem ubocznym jest odchudzanie. Ja jestem szczupły, ważę 68 kg, nie głoduję, mam swoje dolegliwości, bo ja mam 54 lata, słuchajcie. Gdzieś choroby, gdzieś, które tam w organizmie powstały wcześniej, nie da się wszystkiego uzdrowić tylko jedzeniem. Dobra, nie przedłużając, słuchajcie, to taki troszkę dłuższy wstęp, bo ja bardzo dużo chciałbym Wam powiedzieć, ale myślę, że najlepszą drogą jest Wasza droga, nie moja, lecz możecie wziąć przykład z mojej drogi, ale to Wasza droga Wam pokaże, jakie są fakty. Fakty poprzez zmianę stylu życia, poprzez tę zmianę stylu odżywiania, organizm w środku zachodzą procesy, które powodują, że chudniesz, lepiej się czujesz, masz mniej symptomów chorobowych i jedzeniozależnych. Na tym to polega, ale nie przedłużajmy. Słuchajcie, ta głodówka 24-godzinna i co dzisiaj zjeść? Nie chcę mi się gotować. Ja byłem zajęty, nie wyciągłem sobie mięska, bo jest zamrożone. Słuchajcie, pojechałem do sklepu polskiego i jeszcze na koniec wam coś powiem, że stała za mną taka pani z dzieckiem, pani szczuplutka, ale dziecko takie. To dziecko miało może 10 lat. Jaka jest różnica? Mama szczupła, dziecko takie. Odpowiedzcie sobie sami lub znajdźcie odpowiedź w aplikacji LowCarbScan. Węglowodany i cukier. To jest to, co dostarczamy swoim dzieciom. Różnego rodzaju soczki i nie patrzymy na to, kiedy dziecko bierze z półki, to dziecko se samo pakowało do koszyka mamusi. Już był pełny koszyk, ale to jeszcze to ciasteczko, to batonik. Nasz wybór, pamiętajcie. Dzisiejszym wyborem jest kolacja. Nie chciałem się gotować. Na szybko sobie, słuchajcie, to kiedyś wam jest w filmie kiełbasa z fileta. I jest tutaj 93 albo 7% kiełbasy, reszta jakieś dodatki i tak dalej, słuchajcie, ale lubię tą kiełbasę, więc sobie ją szybciutko ugotuję, prawda? I na dzień dzisiejszy mam kiełbaskę, bo pamiętajcie, lubię mięsko. Może ty nie lubisz, ale ja lubię mięsko, kiełbasę, steki mielone i tak dalej, i tak dalej. Więc kiełbaskę, słuchajcie, do tego szpinak.
Z serem tak zwanym blue cheese. On trochę śmierdzi. Moje smaki się zmieniły. Kiedyś go nie cierpiałem. Dzisiaj uwielbiam ten ser. Nawet na surowo, jak sobie kawałek zjem. No nic nie poradzę. Z wiekiem się może pewne rzeczy zmieniają. Słuchajcie, standardowo 2 jajka sadzone do tego. I jeszcze Wam coś pokażę. Oczywiście, zanim Wam to pokażę, to deser będzie pod spodem, nie będę Wam już pokazywał. Truskaweczki, maliny i jagody i jogurt oczywiście na górę. Czasami bez jogurtu zjem, powiem Wam szczerze. Słuchajcie, co do picia. Dzisiaj do picia jest artykuł odnośnie selera naciowego. Słuchajcie, on jest bardzo zdrowy. Słuchajcie, przeczytajcie artykuł, znajdźcie go, co dziś szkodzi, co nie. Na pewno znajdziecie odnośnie żywności, ja to wszystkiego już nie pamiętam, ale seler naciowy, sokowirówkę mam, ja sobie sok piję dziennie, zapomniałem Wam kiedyś o tym wspomnieć, czasami mam przerwę, ale robię ten sok, on nie należy do smacznych, ale jest zdrowy, uwierzcie mi, więc sok selera naciowego to jest moja kolacja plus deser. I na koniec coś Wam powiem, to jest już nawyk, który musisz wprowadzić jak mycie zębów. Po kolacji lub przed kolacją nie patrzę na to. Słuchajcie, pokażę Wam, bo nie będę na ten temat się bardzo rozwodził. Słuchajcie, to jest magnez. To masz brać codziennie. Ile tu jest magnezu, jak zdążysz przeczytać? Proszę bardzo. Ja biorę sobie odpowiednią dawkę magnezu dziennie. Uwierzcie mi, dziennie. I podstawowy składnik, ja już nie mówię o mikro, makroelementach, białko, sód, potas i tak dalej. Przepis na życie znajdziecie w aplikacji LowCarbScan. Tam będziecie mieli wyszczególnione to, co pomaga w połączeniu z dobrym, zdrowym odżywianiem. I słuchajcie, witamina D3, podstawa naszego układu immunologicznego i odporności. Bez tego nie dziwcie się, że wasze dzieci chorują i wy także i macie mniejszą odporność. Zobaczcie sobie, tutaj jest witamina D3 i jaka tu jest dawka. Nie będę się rozwodził na temat dawek, bo informacje wszystkie znajdziecie oczywiście w aplikacji LowCarbScan. Także to tyle, słuchajcie, na dzień dzisiejszy. Tak wygląda moje życie od ponad 2 lat. Głodówki od czasu do czasu, okienko żywieniowe 16 na 8, wiadomo, czyli 16 godzin nie jem, 8 godzin jem. Lub głodóweczka 24 godziny i podstawa suplementacja. Dziennie rano biorę witamina D3 i magnez i wieczorem biorę witaminę D3 i magnez. Kiedy zapomnę, nic się nie stanie, ale bardzo rzadko zapominam, uwierzcie mi, ale to jest styl życia. Już nie mówię styl odżywiania, ale styl życia. Co dzień to musicie brać do końca życia już. To jest nawyk jak mycie zębów. Jak zapomnisz umyć zęby, też się nic nie stanie. Jak zapomnisz się suplementować, też się nic nie stanie, bo masz to we krwi. Ale uwierzcie mi, jest to bardzo ważną częścią tego stylu życia. To tyle na dzień dzisiejszy.
Życzcie mi smacznego, bo ja Wam zawsze życzę smacznego. Więc żyj zdrowo, trzymaj się.